Wreszcie jest ciężko wywalczony, upragniony tytuł Mistrza Europy. Co czujesz?
Powiem wam to, co innym powiedziałem. E, jeszcze nie do końca dociera do mnie to, co się stało i chyba nie chcę, żeby do końca dotarło. E, nie chcę, żebym zareagował tak, jak inni reagują, e, ponieważ dalej chcę robić swoje, dalej chcę e, ciężko pracować, aczkolwiek zasłużyliśmy na to, żeby się cieszyć i niewątpliwie jest to największy sukces w mojej karierze i myślę, że w karierze każdego członka naszego zespołu i, i to jest fajne. Wielki, wielka rzecz. To, to stało się nieco ponad dobę temu. Jesteśmy bardzo zmęczeni, bo ostatnie miesiące były bardzo wymagające. Dla mnie to było coś niesamowitego. Dlatego też zadedykowałem ten sukces moim rodzicom, ponieważ oni wiedzą, jak ciężko pracowałem i jak ciężko, jak, jak trudne to było dla nas wszystkich. Oni chyba zapomnieli, jak wyglądam, albo, albo myśleli, że się obraziłem na nich, albo e, nie wiem co jeszcze, więc e, powinni e, teraz, e, ja ich powinienem obdarzyć e, większą ilością czasu spędzonego z nimi i to, to na pewno im się należy i postaram się tak też zrobić. A z drugiej strony chcę robić e, dalej to, co kocham, bo oczywiście to, że ich kocham, jest najważniejsze, ale kocham też rajdy. To jest moja miłość i chcę dalej się w, w tym sprawdzać, realizować, wyznaczać sobie kolejne cele. E, jak widzisz, dużo emocji krąży w mojej głowie i skaczę z tematu.
Wśród kibiców też, bo dużo, dużo wrażeń zapewniliście kibicom w tym roku.
<laughs> Wśród kibiców to, to na pewno dla nas jest, jest bardzo ważne, bo po Krzyśku Hołowczycu, wcześniej Sobiesławie Zasadzie, teraz, teraz mamy kolejnych mistrzów Europy i to jest, to jest genialne. Kibice też na to zasłużyli. Rajdy w Polsce są coraz bardziej popularne, nie tylko za naszą sprawą. Robert też przecież robi świetną robotę i, i myślę, że nie tylko Robert. W Polsce chłopcy też jeżdżą bardzo szybko i, i też się spinają. Więc no, ja cieszę się, że, że ta dyscyplina, kochana moja dyscyplina, się rozwija, rozwija w Polsce, bo dzięki temu my też mamy trochę łatwiej, przynajmniej wszyscy, mam nadzieję, będziemy mieli trochę łatwiej, ale do tego musimy tak ciężko pracować, jak pracujemy.
Teraz pojawia się automatycznie pytanie, co dalej?
I chciałbym ci odpowiedzieć, co dalej, ale powiem to, co myślę, po prostu w tej chwili jeszcze nie wiem, co dalej. Na pewno będę sobie wyznaczał kolejne cele i, i starał się do nich dążyć, ale wiesz, znasz mnie, wiesz, że Nie podejmuję pochopnie decyzji, chciałbym przemyśleć wszystko dokładnie, porozmawiać z członkami teamu, chciałbym spotkać się ze sponsorami i podjąć jakąś decyzję. Na pewno, na pewno ten czas nadchodzi bardzo szybko, ale wiesz, że od tego niewiele, od tego, że zdobyliśmy Mistrzostwo Europy, minęło niewiele czasu, a to był mój cel, to był deadline i wiedziałem, że najlepiej zrobić to w, właśnie na rajdzie Akropolu, ponieważ nie mieliśmy kasy, żeby pojechać ostatniej rundy, bo taki był plan. Z dziesięciu rajdów miałem wystartować w ośmiu i to była ostatnia szansa. I tym bardziej świetnie, że się, że się udało, chociaż to nie jest to słowo, które powinno się w takiej sytuacji używać, jeśli, jeśli mówimy o tym, że ciężko pracowaliśmy. Nam się nie udało, my na to zasłużyliśmy, jestem pewien tego. Ale, ale co dalej? No, sam wiesz, no, jeśli się kocha to, co się robi. Niektórzy zawodnicy pokazali to w Polsce, że jeździli za granicą, nawet jeżeli będzie trzeba, będę jeździł w Polsce. Nie chciałem tego mówić, ale wiesz, to, to już nie ma dla mnie znaczenia takiego w tym, znaczy ma, ale nie jest to dla mnie aż tak w tym momencie istotne. Chcę jeździć, oczywiście chcę się rozwijać, chcę zrobić krok do przodu, jeżeli jest to możliwe. I będę się starał to zrobić oczywiście razem z moimi partnerami.
Dzięki.
Mogę ci jeszcze coś powiedzieć, bo jestem nakręcony. Kawę wypiłem w, w, w samolocie.
Powiedz nam, czy ciężko ci się jechało ostatni...
Pani mi już przed lądowaniem chciała ją wyrwać.
Jak ciężko...
Ja mówię, nie, jeszcze chcę sobie dopić. E, widzi, że mam przekrwione oczy, nie, nie dlatego, że poimprezowaliśmy, tylko to było naprawdę bardzo... E, to był bardzo trudny czas, ostatni czas, no. A rajd był cholernie trudny, bo...
A ten, ten ostatni rajd bardzo trudny i jeszcze z każdym O S-em coraz bliżej tytułu. Ciężko się jechało.
E, rajd był e, najtrudniejszym rajdem, jaki pamiętają, e, rajdem Akropolu, jaki pamiętają e, miejscowi kierowcy, którzy jeździli tam i w Mistrzostwach Świata, i w interkontynentalnych rozgrywkach. E, a on i tak był z założenia i tak e, najcięższym, jednym z najtrudniejszych rajdów e, na świecie, więc wyobraźcie sobie, e, jeszcze do tego doszło to, że wystarczyło nam teoretycznie przyjechać na piątym miejscu, zdobyć te szesnaście punktów i pojechać z Mistrzostwem Świata, znaczy Europy. Mówię o tym, o Mistrzostwach Świata, bo cały czas ścigaliśmy się z Lambrosem, który mówił, że on jeszcze takiego rajdu nie jechał, tak, tak trudnego, a jechał w Mistrzostwach Świata w dwa tysiące trzynastym roku, nawet w pierwszej dysze się wbił A tutaj mówi, to jest coś, czego jeszcze nie widziałem, nie? A uwierz mi, jeździłem w każdych warunkach, na zapoznaniu z trasą z nim rozmawiałem, mówi, nie, nie, nawet jak będzie padać, to wiesz, to to trzyma, przyczepnie jest, nie? Później się okazało, że wiesz, zmieniałeś bieg za biegiem, lampka się zapalała, a ty stałeś w miejscu. Takie były, a już nie mówiąc o tym, jak trzeba było się dohamować, jadąc mocno z górki. Więc tym bardziej cieszę, że my zdobywając ten tytuł Mistrzostw Europy wygraliśmy rajd i to jeden z najtrudniejszych rajdów na świecie.